Buongiorno, come stai? Mam nadzieję, że wszystko w porządku Was, jesteście zdrowi i gotowi na następny filmik. Dzisiaj będziemy testować, jak możecie zauważyć, włoskie sosy Makłowicza. Sos alla norma, puttanesca i amatriciane. Testuję, żebyście wy nie musieli i nie musieli wyrzucać pieniędzy w błoto. Więc nie przeciągajmy, lecimy z tymi testami. Oh yeah! Dobra, więc tak. Pecorino Romano posypałem. Zobaczymy oczywiście, jak smakuje sam sos z makaronem. I tutaj używałem bucatini. No to jedziemy. Mm. Muszę Wam powiedzieć, że ten sos jest naprawdę bardzo słodki. Ciekawy jestem na składniki. Przecier pomidorowy pięćdziesiąt procent, woda, no co innego. Bakłażan grillowany dwanaście przecinek sześć procent, cebula, cukier. O! Cukier! Składniki tutaj oczywiście Wam załączę. Cukier. Hmm, bardzo ciekawe. Chciałbym Wam filmik jeden przypomnieć. Tutaj załączam i po tym filmiku jedziemy dalej.
Podobno tworzone są z autentycznością, z dobrym smakiem, tak jak je się w rodzinnym domu Makłowiczów. Mm, bardzo pomidorowe, pomidory słodkie, oj, słodziutkie, słodziutkie, a takie właśnie e, bardzo lubię.
Czy możemy wierzyć youtuberom przy testach tych sosów? No jak widać, możemy powątpiewać. Przy sosie alla norma niestety tutaj dodano cukier, dzięki czemu ten sos jest słodki. Jak smakuje sam sos? Powiem tak, jest dosyć wodnisty. Zresztą nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie. Będę bardzo szczery, jak chodzi o sam smak. Jest plastikowy. Pecorino Romano poprawia smak. Jak miałbym kupić drugi raz, bym nie kupił, więc sos alla norma nie polecam. Lecimy z następnym sosem. Puttanesca. Niestety tu też widać, że jest do tego sosu woda dodawana i to w takiej ilości, że nawet pływa.
Co nie jest dobrym omenem. Dobra. Spróbujmy i później zobaczymy składniki. Okej. Powiem Wam, puttanesca jest dużo bliżej tego, jak powinna smakować, ale jeszcze jej brakuje. Brakuje anchois, co czuć. Mm, nie wiem, mało słone, nie ma kaparów, nie ma tej takiej właśnie tego pazura, które dają właśnie kapary. Bardzo czuć oliwę, która powinna być składnikiem tego dania, lecz, no mówię, nie ma kaparów, nie ma anchois i to jest odczuwalne. Składniki. Przecier pomidorowy ponownie pięćdziesiąt procent, później woda, oliwki czarne siedem procent, czarne oliwki. No szukam czarne oliwki, powiem Wam, i zielone widzę, ale czarnych, jedno czarne znalazłem. Jedno czarne, a wszystkie reszta zielone. No dobra. Ym, oczywiście cukier. Więc mamy następną odpowiedź, dlaczego są te sosy słodkie. Używają cukru. Nie od pomidorów, nie od włoskich pomidorów to jest takie słodkie. Czy polecam? Bardziej polecam niż poprzedni. No tu piszą, że są kapary trzy procent. Z kaparami się nie spotkałem. Kapary mają takie charakterystyczny smak, więc by były wyczuwalne. Do ostatniego sosu idziemy, czyli al amatriciana. Dotarliśmy do ostatniego sosu, u którego będą małe bęcki, gdyż jest napisane, jak dobrze widzicie, sos alla amatriciana. Co jest błędem gramatycznym, gdyż jak słowo się zaczyna na literkę A, jak tu widzimy, amatriciana, no to nie piszemy alla amatriciana, tylko al amatriciana. Nie powtarzamy tej samej litery. Jak chcielibyśmy napisać ala, to słowo musiałoby się zaczynać na literkę M, czyli alla matriciana. Zobaczmy, czy sos będzie lepiej smakował niż jest gramatycznie napisany. Lecimy.
Tu trochę mniej tej wody widać, bym powiedział, ale jest, jest, jest widoczna. Nie wiem, czy w kamerze widać. Przy tamtych dwóch było dużo lepiej to widać, no ale okej. Też pecorino romano dosypałem. Jak dobrze wiecie, nawet do espresso chętnie dodaję pecorino romano. Mm, uwielbiam ten ser. Dobra, więc tak, próbujmy. Uuu, wow. Mm. Mm. O matko. Ale wędzonką. Sos mało wyrazisty. Przy reszcie chociaż można było czuć tego sosu trochę, tego pomidoru. A tutaj, o matko. No nie wiem, co oni tutaj dodali, ale powiem tak, jest bardzo słodkie. Domyślam się, że dodali tutaj wędzonego boczku i jakiegoś regulatoru smaku, czy jak się to tam mówi. Najgorszy z tych wszystkich. Nie dość, że gramatycznie zabity sos, to jeszcze <laughs> smakowo daleko od amatriciany jest. No dobra, zobaczmy, co dodali do tego. Przecier pomidorowy czterdzieści cztery procent, jeszcze mniej niż tam było, bo tam chociaż pięćdziesiąt procent. Później woda, już nie napisali, w jakich proporcjach dodali tą wodę. Pomidory czternaście procent. Dobrze mówiłem, boczek wieprzowy, pieczony, nawet nie wędzony, dziesięć procent. Oczywiście cukier też jest, dlatego jest takie słodkie to wszystko. Jest niby napisane, że grana padana dwa przecinek jeden procent, ale sera tutaj w ogóle nie czuć. O matko, mleko jeszcze dodali do tego, ocet jabłkowy. Składnikowo to nie jest w ogóle nawet blisko tego sosu, gdyż sos amatriciana składa się, dobrze wiemy, z guanciale, wino, pomidory koktajlowe, pomidory w puszce obrane, pecorino romano, żadne grana padana, pecorino romano, nie ma żadnego mleka. Te sosy są niewarte zachodu. Nie polecam. Żeby po prostu film miał ręce i nogi, to jeszcze dorzucę Wam coś ekstra. Prosiliście ode mnie ten przepis, żeby też zrobić na kanale. Jedna osoba dała mi to jako wyzwanie, a danie jest bardzo proste do zrobienia. Domyślam się, że już bardzo dobrze wiecie, o które danie mi chodzi. Spaghetti all assassina. Vai, andiamo!
Naszymi sprzymierzeńcami w tym daniu będą koncentrat pomidorowy, passata, spaghetti, oliwa z oliwek, czosnek i oczywiście papryczki chili. W pierwszym kroku wstawmy wodę w garnku, żeby się zagotowała, którą będziemy musieli posolić, tak jakbyśmy chcieli ugotować makaron. W następnym kroku dodajemy oliwę z oliwek na rozgrzaną patelnię, nie żałujemy. Od razu dodajemy drobno pokrojony czosnek i papryczki chili. Trochę musimy to wszystko pomieszać na patelni, po czym mały trik, co zrobić, żeby czosnek się nie przypalił, dodać trochę wody. Tak, dokładnie. Dzięki temu trikowi wasz czosnek nigdy się nie przypali. Po minucie lub czterdziestu sekundach dodajemy naszą pasatę. I tak smażymy przez następne minutę, półtorej. Nie dłużej, nie jest potrzebne. Jeżeli nasz sos wygląda następująco, to już powoli możemy przygotowywać nasz makaron, który będziemy bezpośrednio dodawać na patelnię. Makaron musimy rozłożyć równomiernie, tak żeby miał możliwość przywrzeć do naszej patelni. Po czym zostawiamy go. Nie liżemy, nie dotykamy, nie patrzymy się na niego przez następne dwie, dwie i pół minuty, w zależności od waszej patelni i palnika. Jedynie co możemy zrobić w tej sytuacji, to wziąć łyżeczkę czy łyżkę, w zależności którą chcecie, i trochę na powierzchnię makaronu dać tego sosu, ale tylko to, nic więcej. Musimy trochę poczekać, żeby zabić nasz makaron. W następnym kroku bierzemy naszą ugotowaną wodę z solą, dodajemy koncentratu pomidorowego, mieszamy, żeby mieć tak zwaną krew, którą oczywiście będziemy dodawać podczas gotowania naszego martwego makaronu, żeby się ugotował. Dwie i pół minuty minęły, więc nadszedł czas przerzucenia naszego makaronu na drugą stronę. I tyle samo minut smażymy, co poprzednio, czyli dwie, dwie i pół minuty. Po tym czasie smażenia przerzucamy z powrotem na drugą stronę i powolutku będziemy dodawać naszą krew do makaronu, żeby ją ugotować.
Od czasu do czasu oczywiście nie zapominamy mieszać, bo robimy to techniką risottare. Na sam koniec wykańczamy dodatkowo płatkami chili.
Nic innego mi nie zostało, jak spróbować nasze spaghetti all'assassina. Jedziemy. Mm. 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 O. Wow. Bardzo smaczne. Uuu. Czuć oczywiście chili. I co mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że przepis się Wam podobał. Będziecie chcieli go wypróbować? Jeżeli tak, piszcie w komentarzach, jak Wam smakował. Nic innego mi nie zostało, jak życzyć Wam miłego dzionka, do usłyszonka. Arrivederci, amici.